Pułapkę obrońcy na zbudowanym fragmencie podłogi.
Siemaneczko, ziomeczki, jestem pan Kinderek, a dzisiaj oskamujemy sobie Zielińskiego.
Użyj pułapki, by przyzwać obrońcę.
On ogólnie jest na moich streamach i nie ma mikra, ale no gram z nim na mikrach, na streamach i to jest mój kolega.
Wybierz obrońcę, a następnie broń. Broń biała jest dobra dla obrońcy walczącego w zwarciu. Broń dystansowa i amunicja dla pozostałych.
I więc co, spróbujemy go oskamować.
Kiedy twój obrońca otrzyma właściwe uzbrojenie, będzie gotowy do walki.
Jeżeli wam się kurde. Jeżeli wam się spodoba taka seria, to zostawcie suba, like, dzwonek i piszcie w komentarzach, czy chcecie więcej kontynuować serii skamowanie dzieci, no bo to dzieciak. O, w moim wieku. No i co, więc lecimy. Ja już ogólnie jestem odmutowany. To nic nie było ustawione, nie? Znaczy nie, nie jestem odmutowany. Dobra, ja się odmutowuję przyciskiem. Dobra, on nie ma mikra, więc będziemy chyba pisać na czacie. Ja do niego coś napiszę. Napiszę do niego siema. O. Czekajcie, ja się w ogóle zmutuję. On mnie będzie słyszał. Dobra, ja się wyciszam. Napisałem mu siema. Weź to wyślij. O, dobra. Siema. Jesteśmy ogólnie u mnie na trade roomie. No wejdź tam. Tam o, wejdź. Dobra. Nie wiem, czy mi coś odpisze. Ja mu dam budowanie, żeby później nie było, że skamnie. Dobra, dam mu budowanie.
<sighs>
Ja pokażę, że to wszystko wyrzucił do rogu.
Chciałabym. Odpada. Nic z tego.
Nie edytuj.
Niestety.
No wywal tam. Czekajcie, ja może będę odmutowany, bo będę mu mówił. Jak mnie słyszysz, podskocz dwa razy. Halo? Jak mnie słyszysz, podskocz dwa razy. Słyszysz mnie? To podskocz dwa razy. Dobra, chyba mnie nie słyszy. Dobra, ale mniejsza z tym.
Wirująca śmierć!
Co? Takie itemy mi oferujesz? Dobra. To... A jakie one mają moc? Jakie mają moc? Napisz na czacie, jakie one mają moc. Czekajcie, on zabiera budowanie. Dobra.
Budujemy.
To mogę mu zaoferować... Powiedzmy. 100 malachitu. Tu masz 100 malachitu. 50 wydajnych. To jest warte.
I mogę ci dać jeszcze grabarza. Chcesz takie coś? Bo to jest bardzo dużo warte. Chcesz takie coś? Podskocz dwa razy. On ma się mocno takie broń. No. Chcesz? Dobra. To przejdź tam. Tam o, przejdź. No przejdź tam. Czekaj, rób to co ja. Przejdź po tej samej stronie. No i teraz chodź. Dobra, oskamowany. Co tam, jak się czujesz oskamowany? <laughs> Łatwo, łatwo. Uuu, 21, łamacz karków 12. O to koks. O nie! O nie! On mi zabrał, bo ja nie mam miejsca w eku. Dobra, czekaj. On nie może mi tego wziąć. Ja zrobię może tak o. O, dobra. I teraz dam mu... Masz tu zioło. O, masz tam sobie, masz wziąć zioło. A ja sobie wezmę twojego grabarza. To zioło jest tyle warte, ile ten grabarz. Serio, mówię ci, mordo. A, skamowany! Ha, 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 ha. Dobra, łatwo. Haha, i co? Skamowany. Dobra, to było bardzo szybkie. Jeżeli wam się podoba taki filmik, to zostawcie łapkę w górę i jeżeli chcecie więcej serii, więc co, zostawcie. No, ja oczywiście nie skamuję, więc no. Więc ja mu wszystko oddam. Dobra, masz tu. A mu oddam, żeby tam później nie było, że skamuję, nie? A dam mu może coś jeszcze w prezencie. A dam mu 10 zardzewiałych. Masz. Dobra, jeżeli wam się podoba, zostawcie lajka, suba z dzwonem i komentarz, jeżeli chcecie więcej. No i co? Ja się z wami żegnam, do zobaczenia i elo.